Często osoby się dzisiaj skarżą na to, że kapłan był niemiły, był za ostry, był za suchy, był taki, był siaki. I ja myślę, że jest w tym dużo racji, że mamy prawo wymagać, aby ten kapłan był jakąś ikoną Chrystusa miłosiernego, pochylającego się nad nami. To nie znaczy jednak, że ten kapłan ma być jak plaster na jakieś nasze zranienie, że ma nam tylko mówić, prawda, jacy jesteśmy biedni i nieszczęśliwi. W sakramencie pokuty ma nam powiedzieć prawdę od Chrystusa, ewangeliczną prawdę, prawdę mówioną z miłością, ale nieraz bardzo twardą. I jeśli coś jest grzechem, to trzeba tym grzechem to nazwać. Jeśli coś jest nieboże, to też tak musi być określone. A więc yy, myślę, że nie jest najważniejsze to, czy wyjdziemy z sakramentu pokuty pocieszeni, psychicznie zbudowani, tylko czy wyjdziemy z niego mając świadomość, że jesteśmy bliżej Boga, że do Niego powróciliśmy, że jesteśmy bardziej dla Niego. Sakrament pokuty to przede wszystkim rzeczywistość teologiczna, więc działająca na całe nasze życie w sensie działania łaski. Natomiast dopiero w drugim rzędzie jest to też jakieś miejsce psychologicznego pocieszenia. I jeśli nie wychodzimy z sakramentu pokuty z jakimiś euforycznymi, czy choćby bardzo radosnymi uczuciami, to nie znaczy, że ta spowiedź była zła. Bynajmniej może była owocna, ale owocność jej będzie mierzona na przykład łzami, dobrymi postanowieniami, czy nawet złością na własny grzech. Dlaczegoż by nie? To też może być dobry owoc.